Siemanko, z tej strony Radek i dzisiaj otwieramy sobie zestaw o numerze 76387. Zestaw całkiem spory. Nazywa się on Hogwarts Spotkanie z Puszkiem. Dostajemy w nim cztery figurki, jak w ostatnim zestawie. Hermiona Granger złotą. Dostajemy jeszcze Harry'ego Pottera w zapiętych szatach, Hermiona Granger w zapiętych szatach i Rona Weasleya w odpiętych szatach. Dostajemy jeszcze Puszka, on jest tutaj pokazany. Tak, tutaj. Jeszcze jest pokazany tutaj. Ogółem zestaw całkiem spory. Mamy dwie karty czarodziejów. Jest tutaj, co jeszcze? Mamy jakiś brylancik, pochodnie. Mamy jeszcze udko z kurczaka i garnek. Pochodnię kolejną i pochodnie. Tutaj mamy kamienia filozoficznego. Mamy tutaj taką pułapkę. Oczywiście tutaj jest bacznie strzeżący kamienia filozoficznego Puszek. Jak widać, no Ron go zbytnio nie lubi. Możemy uśpić Puszka. Dobra, w sumie nie ma co. Czas, by to otworzyć. Mamy. Otwórzmy zestaw. Ile on ma torebek? Oj, no już widzę, że co najmniej trzy. Zamknijmy to. Dobra, my to tutaj musimy dać. Tutaj worków mamy. Pierwszy worek. Ale ten drugi worek jest duży. I trzeci worek. Sporo tych worków. Jeszcze arkusz z naklejkami. O dziwo dostajemy tylko 6 naklejek. Instrukcja tak gruba. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj. No tutaj jest wszystko to samo, co było w ostatnim zestawie. My się już zajmiemy budowaniem. Zbudowaliśmy już. Zestaw poskładany. Zajęło mi to około, gdzieś tak myślę, z 2 godziny, godzinkę i pół.
Bo nie liczyłem dokładnie czasu. Tak on wygląda od tyłu, od przodu. Tutaj mamy trochę akcesorii, to mi wypadło. Tutaj mamy jeszcze puszka. Mamy tutaj Madame Maxime i Ollivandera. Cztery różdżki zapasowe. Wow. Strasznie dużo zapasowych klocków tutaj mamy. Mamy Hermionę w szatach Gryffindoru zapiętą, Harry'ego w szatach Gryffindoru zapiętego i Rona w szatach Gryffindoru rozpiętego. Mamy też złotą Hermionę. Macie gdzieś tutaj zdjęcie, jak ona normalnie wygląda. Mamy puszka. On ogółem wygląda nieźle. Jest taki masywny. Mam trzy różne głowy. Jedna twarz od niego śpi. Jeden albo tutaj twarz albo jednym okiem śpi, albo nie ma oko. Napiszcie ryb oko w komentarzu. To wam dam serduszko. Tutaj no wścieklizna jak nic. Mówię wam, wścieklizna jak nic. Ogółem cały jest on zbudowany z klocków, które przeszkadza tutaj, że to jest szare, ale to są tam szczegóły. Puszek ma tutaj ogonek, który można ruszać w pełni. Ma też nóżki, którymi może zrobić coś takiego. O tak. Możesz tak zrobić. Tak zrobić. Ogółem on umie ruszać w pełni nogami. Możemy dzięki temu zrobić, że on siedzi albo leży. No co chce, niech se robi, nie? Może sobie robić co chce ten piesek, no cokolwiek. Możemy nawet sobie znaleźć jakąś piłkę z Lego i możemy się bawić, że on za nią gania. Ogółem piesek jest naprawdę świetny. Teraz przyszedł czas na Hermionę Granger. Jest ona cała złota. No, w sumie mówiąc złota Hermiona, to ciężko spodziewać się czegokolwiek innego. Z tyłu ma ona 20 lat. Harry Potter, Lego Harry Potter.
Jak zauważyliście, z tyłu nie ma żadnej twarzy, a szkoda, bo zakrywałyby włosy wszystko, ale w żadnej figurki ze złotej, oprócz Quirrella, z tego co wiem, nie ma drugiej twarzy. Super dodatek do takich zestawów. Można sobie na przykład pobawić, że nie wiem, stali się najpotężniejszymi czarodziejami, coś buchło i się stali złoci, albo farbą ich podrzucano. To jest naprawdę bardzo wiele możliwości. Chłopiec, który przeżył, czyli Harry Potter. Ma on zapiętą szatę Gryffindoru, co no, po prostu w tej figurce szału nie ma. Na spodniach niczego nie ma, ale czy to jest nowość w tych malutkich spodenkach? Z tyłu mamy kapturek, co jest na pewno na plus tutaj. Mamy tutaj znak błyskawicy, nie wiem, czego widać w kamerze. Ogółem, no Harry jak Harry, zbyt wiele się nie różni. Drugą twarz ma on przerażoną. Każda praktycznie ma taką twarz z tych małych. Bardzo ciekawszych rzeczy i Ronald Weasley. Mówi się na niego Ron, jak wszyscy pewnie wiecie. No tak samo jak Harry, też ma tutaj z tyłu kapturek. O, on jest rozpięty, no tak. To jest jak dla mnie jeden z najlepszych torsów ze wszystkich klocków Lego Harry Potter. Naprawdę mi się mega podoba. Z tyłu twarz wygląda no przerażona. Detale są, piegi są, jest wszystko git. To jest najnormalniejsza twarz Rona z Lego, tych małych. Przejdźmy do ostatniej figurki tego zestawu, czyli Hermiony Granger. Ona ma zapięte szaty tak samo jak Harry. To już jestem pewna, że to są identyczne szaty. Identiko. Tutaj też przerażona minka z tyłu, też normalna dla tej postaci. Kapturek też jest, znaczek Gryffindoru też jest. No wszystko to samo co u Harry'ego jest. Włoski ma super. Oto wszystkie postacie z tego zestawu tak się prezentują razem. Teraz wam ich obrócę. Wszystkich i wszystkie. Właśnie w zestawie porówno dziewczyn i chłopców.
Tak one wyglądają, te postacie. Czas ściągnąć im włoski. No tej złotej Hermiony nie będę, bo tam nic nie ma. Dobra, w sumie ściągnę. Co mi tam szkodzi. Tak one wyglądają po ściągnięciu.
Mamy karty czarodziejów dwie.
Mamy o tutaj Ollivandera i Madame Maxime. Jak na to, że to jest w sumie to tak trochę no bardziej City niż Friends, to mamy tutaj naprawdę dużo tych akcesorii jednak. No szkoda tylko, że tutaj nic nie dali. Ale rozumiem, bo to jest miejsce dla puszka, więc no nie musieli plus... No zobaczcie, to tam się ledwo wciska. A co tam, pojedźmy po bandzie i od razu ta lepsza część zamku. No, detali jest tutaj całkiem sporo. Naklejek chyba tam nie ma żadnych. Tak. Możemy tutaj zauważyć harfę? Harfę. I udko kurczaka. Tutaj możemy tutaj mamy garnek. Mamy, nie wiem co to jest, napiszcie w komentarzu jak wiecie. Świeca? Kryształek. I świeca. Tutaj mamy jakieś plącza, nie wiem co to jest. To było w kamieniu filozoficznym. Tak to wygląda. Tak to się prezentuje. I przyszła pora na to. Szczerze, to jak dla mnie totalnie wygląda jak wielka sala, tylko że nic w tym nie ma. Tak, tylko są pochodnie i to tyle. Tylko to się otwiera i to tyle. No i z tyłu mamy fajne to i jest dużo detali.
Zestaw w całej okazałości prezentuje się świetnie. Możemy naprawdę wiele zabaw zrobić z puszkiem. W ogóle super jest, że jest tutaj zestaw z puszkiem.
Ja to będę testował, zabawię. To już by było na tyle z tego odcinka. Wbijajcie na mojego Instagrama, TikToka, drugi kanał jutro na film. Też o 17:00 jeszcze wbiję. Jeszcze zostawcie subika, łapkę w górę i dzwoneczek. A my już się widzimy w kolejnych filmach. Cześć!